Kot Simona, Wielki Bałagan, edycja świąteczna od wydawnictwa M D R. Bardzo dziękujemy. Tu widzimy logo wydawnictwa. Świąteczna, no widać od razu, tak, przebranie kota goni nie za włóczką, a za, za bombką. E, wersje podstawowe i pozostałe w, w tej serii, bo to jest cała seria Kot Simona, to Kot Simona Pora karmienia. Możecie u nas przeczytać, obejrzeć filmiki. Kot Simona latający obiad, też pokazywaliśmy. I wersja standardowa tego, co widzimy dzisiaj, Wielki Bałagan. No różni się tak, że zaplątał się we włóczkę i rozlał szklankę przypuszczalnie z mlekiem, a w środku no, są inne po prostu obrazki, tak? Tu widzimy te obiekty, one są zupełnie, zupełnie inne. Generalnie psuje meble, tak? Tam zrzuca różne rzeczy z, związane z takimi, z wystrojem wnętrza. A tutaj jest edycja świąteczna i widzimy od razu, że będą typowo świąteczne gadżety. No i na czym to polega? Więc tak, najpierw trzeba karty przetasować i wyciągamy karty, tak? Jest karta wyciągnięta, no to mówimy teraz generalnie, gdzie dojdzie kot. Patrząc na to, nie ma tutaj łapki plus, jak będzie łap-, jak będzie łapka plus, to będziemy wyciągali dalej, <clears throat> ale nie ma, więc, więc na, na tej jednej karcie się, się stopuje nam. Widzimy, kot leży z prezentem, idziemy od, od prezentu. Małe dziecko wiadomo, może paluszkiem, natomiast jak gramy trochę ze starszymi, no to w pamięci, tak? Trzeba prześledzić tą drogę, <clears throat> no i mówimy, że to jest ta, że to jest e, gwiazdka, tak? Jak, i, i ten, kto pierwszy powie, że gwiazdka, no to bierze kartę jako punkt. Jak się pomyli, oddaje swoją kartę. No wziąłem jako punkt i mam. No to zobaczymy e, kolejną, tak? O, mamy plus jeden łapkę. Mamy plus jeden łapkę. Plus jeden łapkę. I tu już bez łapki. Bez łapki. Ale uwaga, zrobiła się ciekawa rzecz. Pojawił nam się kot e, Simona e, z, związany, tak jak tutaj widzimy na, na opakowaniu, związany cho-, e, choinką, tak? No to teraz trzeba krzyknąć kot Simona. Nie, żeby prześledzić to, pomimo standardowych zasad gry, ale jak zobaczymy tutaj kota Simona, czyli właśnie tego z, no stąd, tylko bez czapki, tak on wygląda tutaj, no to trzeba krzyknąć kot Simona i jak krzyknę kot Simona, no to biorę te karty bez śledzenia drogi. Standardowo jak się pomyłka, oddajemy kartę tu na spód stosu. No i zobaczymy kolejne. Tak, żeby prześledzić drogę bez kota Simona. Plus jeden, plus jeden. O, znowu kot Simona, więc znowu, znowu krzyczymy i, i zbieramy, tak.
A zobaczmy, żeby było bez, bez tego kota Simona. Tutaj, tu, plus, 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 tego może być więcej. O, i jest kolejna karta. Czasami trzeba trochę sobie miejsca zrobić. Była taka, tu nie było kota Simona i widzimy bez, bez plus łapki, tak? Czyli już w końcu kot zadreptał sobie. No i patrzymy. Bawi się yy, gwiazdką, tak? Czyli startujemy od gwiazdki. Od gwiazdki do bombki. Od bombki do ludzika, tak? Yy, od ludzika do pałeczki. Od pałeczki do prezentu. Od prezentu do gwiazdki. No to mówimy gwiazdka yy, i ten, kto pierwszy powie gwiazdka, no to zdobywa raz, dwa, trzy, cztery, pięć kart aż. Więc całkiem sporo. Grę kończymy, kiedy te karty nam zejdą, gracze się podzielą nimi, tak? I liczymy, kto ma najwięcej kart, ten wygrał grę. Pamiętając, że jak się pojawi kot Simona, czyli ten związany naszymi tutaj, naszą choinką, o, o ten, no to wtedy nic nie śledzimy paluszkiem, ani, ani w myślach, w zależności od naszego wieku, tylko krzyczymy kot Simona, tak? A kolejne karty wystawiamy, kiedy jest plus jeden na łapce. Do momentu, aż, aż nie będzie tego oznaczenia na karcie. Tak wygląda w przebiegu gry Kot Simona w wersji świątecznej. No i generalnie ta wersja jest naprawdę fajnie wyglądająca, klimatyczna, e, warta polecenia. W ogóle cała ta seria jest wesoła, tak? Jest śmieszna, wesoła, te, te obrazki są kapitalne, bo to Andrzej Mleczko ilustrował, więc to jest naprawdę wysoki poziom e, i, i kreski, i, i śmiechu. E, natomiast, moi drodzy, tu mamy wersję świąteczną i to jest tym lepsze, e, ponieważ no, możemy sobie kupić takie coś na, na święta, tak? Czy nawet po świętach, chociaż to niekonieczne, ale idealnie pasuje klimatem jako gra świąteczna, tak? Bo mamy te, te motywy takie typowe związane z Bożym Narodzeniem. Kot Simona, Wielki Bałagan, edycja świąteczna, bo tutaj mamy standardową, a tutaj mamy świąteczną. Dziękuję.